Czytam takie komentarze, że jak ktoś nie śpi w albergu, to nie jest na Camino, to się nie liczy. Jak ktoś mu niesie plecak, to się nie liczy. Jak nie jest wystarczająco zmęczony, to się nie liczy. Myślę sobie, że to jest tak jak w życiu, że mamy takie, uzurpujemy sobie takie prawo do tego, że tylko nasze jest dobre, że tylko moje jest słuszne. I też myślę o tym, jak bardzo potrzebujemy być zanurzeni w cierpieniu, że tylko taki umęczony i udręczony mogę powiedzieć, że coś się liczy. I myślę, że dlatego też mamy taką trudność w przyznawaniu się do słabości. No bo jak powiedzieć, że nie mam siły dzisiaj nieść plecaka, albo jak się przyznać do tego, że chcę zanocować w dobrych warunkach. I dużo oceniamy, że jak jedno dziecko, to się nie liczy, że jak nie umęczona, to się nie liczy. Chciejmy być dobrzy dla siebie. I jakby było nam łatwiej w życiu, gdybyśmy przestali oceniać przez pryzmat siebie i przestali się liczyć, <laughs> licytować, a zaczęli się liczyć dla siebie, czyli mieć taką empatię, że każdy ma inaczej i że to jest okej. I wtedy będzie nam łatwiej być uważnym na tego drugiego, ale też uznawać. Tak sobie myślę, zamieńmy ocenianie na uznawanie i docenianie. Wtedy będzie nam łatwiej w ogóle w takiej, wiecie, drodze życia. No dzisiaj właśnie na kawę.
Caminos de Santiago.